No dzień dobry, to już będzie. To jest dzisiaj, ale będzie jutro, czyli dzisiaj. <laughs> Ktoś mi tam napisał w komentarzu, że nie może się połapać. No to jak nie może w takich prostych sprawach się połapać, to nie zrozumie. Tak czy inaczej. Przynieśli mi tutaj yy, panowie z, no, z tutaj z obsługi żarcie. Ja wcześniej przestałem, poszedłem sobie po, po ćmiki. Poczęstowałem ich tam chyba z pięcioma czy sześcioma ćmikami i przynieśli mi jedzonko, więc fajnie.
Dzień dobry, dzień dobry. Dnia kolejnego. No, proszę zobaczyć.
Dzień dobry, dzień dobry.
No, dzień dobry, ja ci dam dzień dobry, poczekaj. Dzień dobry, za dwa dni tutaj i pani mama. Tuesday.
Hej.
Dwa dni tyrania samemu, wszystko bez motorka, bez jedzenia. O, panowie się wyjeżdżają. Może mu pomogę. Eh? You need help? <laughs> A, ja to sam. Sam pociągnę. Nie potrzebuję. Tylko nie wiem, żeby się nie rozpędził za bardzo ten traktor. Widzicie? Dali mi żarcia, to chociaż się odwdzięczy. No dobra. Czyli panowie zwijają się. Co to? A, takie, takie rozgałęźnik elektryczny jakiś. No i tak to wygląda. Ale dobra, wypożyczenie takiego czegoś no musi trochę kosztować, bo to i tyle ludzi i tak dalej, nawet żeby każdy z nich miał, nie wiem, te dwie dychy dziennie, bo to cały dzień pracują te chłoposzki. No bo rano trzeba to rozstawić, potem się przebrali i kelnerowali, nie? Potem widziałem spali, już nie chciałem filmować, jak śpią. Pod ta... Eee, o co tu chodzi? Otwarte. <laughs> Nic nie rozumiem. <laughs> Czekajcie, to zawsze po... Ale znowu wczoraj kupiłem pomidory, to mama, zawsze mają fajne. Czy dokupić? No nie, no nie zjem tego. Dobra.
E, coś chciałem powiedzieć. A, a spali takie moskitiery tylko mają, prostokątne. Znaczy w sensie jakby namiot taki, no nie kwadracik, tylko właśnie prostokącik sześcienny. I w tym sobie śpią, nie? Normalnie na dworze i już. Także te chłopaczki pracują cały dzień. W każdym razie to musi trochę kosztować wynajęcie takiego czegoś dziennie. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.
No, chciałem tylko pokazać to. Ja wiem, ile to minęło. Może półtorej godziny, może godzina. I zobaczcie. Jakby nic nie było tutaj. Może nawet te frytki, yy, znaczy te, co oni tam mają? Nie, już nie otworzę, bo mają klientów rano. Jutro zjem. <laughs> Nie, no to jest, to jest przekleństwo. Muszę tu coś zrobić z tym. Jakiś, nie wiem co, muszę coś zrobić. No, jakby nic nie było, nie? No dobrze, dobrze, uwijają się chłopaki, pewnie mają imprezę. A, bo ja już byłem sobie i tu. I już drugi namiot tam rozstawiałem, także... Tylko nie wiem, czy na wesoło, czy na niewesoło. Co do ludzi, tam się niektórzy w komentarzach pisali, że na biało ubrani i tak dalej. No tak, bo, bo tutaj jest troszkę tak, że no wiadomo, jest jakieś tam pewnie przeżycie, ale wierzy, ci ludzie wierzą, że, że tak, tak jest to jakoś skonstruowane, tak jest to zaplanowane i, i już temu tej osobie jest lepiej i, i nie, nie ma właśnie tych takiej histerii. To nie jest tak, że się wynajmuje, <laughs> no właśnie, nie? Są niektóre, niektóre religie, że wynajmujesz płaczki i, i płaczą, nie? Także tam tej szczerości w tym też nie ma, no bo płaczą za kasę, także... No, nie, no mówię, bardzo ładnie, posprzątali to wszystko, przecież jeszcze wczoraj wam pokazywałem, tu to było nie to... A, no jakby ktoś, ktoś chciał kupić i być moim sąsiadem, proszę bardzo, ładnie. Ja tutaj zobaczyłem, no właśnie przez to, że jest... Czasami ktoś tu przyjeżdża, ale zobaczyłem, nie wiem, czy to widać, bo te cienie, te wszystkie, że... O! Że jest bar. No, bar, no taki... Tylko że u mnie by się nie przyjął. Bo jest, widzicie jak zrobiony, do lewej strony, a u mnie jest po prawej stronie, czyli jakbym to wygiął, no można by było przerabiać, no to po pierwsze, po drugie nie wiadomo, czy by ktoś chciał to sprzedać, po trzecie, najbardziej z tego baru, co mi się podoba, to jest ten blat, no.
Że zawsze można tą czyś-, czystość utrzymać i tak dalej. Jest stosunkowo z-, za niski, to naprawdę dla pigmejów. Yy, kanapy i tak dalej, to wszystko mam. Krzesła ewentualnie można było odkupić, ale pewnie chcą sprzedać to jako wszystko, nie? No ale gdyby ktoś chciał zostać moim sąsiadem i wynająć sobie coś takiego, e, zawsze, też też deseczki, coś tam, zawsze można by było coś wspólnie zrobić. To wtedy zdejmuje się ten płocik, przestawia się go gdzieś, jest wspólny taras, jakiś muzycy czasami się zdarzają i tak dalej, do mnie piszą lub dzwonią, więc no pomysł jest. Więc gdyby ktoś, to mogę zagadać. No dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No i co?
So
No to ty mi powiedz co. What happened?
<laughs> happened the bong. I call cannot call bong.
The bong. Zawsze jest the bong. But what happened with the bong?
You pay money first. I think they not come.
No właśnie.
I think don't know what.
No dobra. Zapłaciłem, zapłaciłem gościowi wczoraj w dobrej wierze, bo miał dzisiaj dokończyć tylko parę rzeczy. Czyli ten słupek. No i co? No i nie przyjechał. <laughs> I nie przyjechał.
So outside not work.
Ktoś mi się, ktoś mi się też pyta, dlaczego tam są ruskie napisy.
The light.
No przecież to jest stare tam trzy i pół letnie prawie banery i tak już został. Co teraz mam zamazywać? No bez przesady. Nie wszyscy Rosjanie są niedobrzy. To... No dobra, ale nie wchodźmy w politykę, chodzi. Dobra, tak czy inaczej gadałem tutaj z tym magistrem, magikiem. On mówi, to jak coś, to możesz to wyczyścić, nie? <laughs> Ja mówię, dobra, bo już wyczułem cwaniaczka, że chcę, żeby mu wszystko zrobić. Co ja się zapowiedziałem, ale też tak... Mm. Czyli mówię, dobra, wyczyszczę to i to, a ty tam resztę. On mówi, tak, ale to jest takie, takie ciężkie i w ogóle, że tu i, i nie wiem, i, i, i coś, i zaczął kręcić. No i, i co? No i muszę użyć chyba tego, tego właściciela, żeby on go delikatnie poprosił. So you call the bond?
Yeah, my bong maybe bong busy. The wife say bong busy maybe, and they close the the phone in the wife.
Okay. Okay, but you will call to the wife.
Yeah, the the phone stay with wife.
No dobrze, może dziś, bo on mówił mi, że przyjedzie o szesnastej, bo ma robotę. No to...
And maybe there too much rain. So
Aha, bo widzicie, że gdzieś już pada.
here you see.
Jeszcze nie tutaj, ale będzie padać. Tomorrow is no problem.
Mm.
Ja powiedziałem synie, jakby zadzwonił i powiedział, dzisiaj nie dam rady, przyjadę jutro, to nie ma dla mnie problemu, no już rozumiem, bo on to zrobił jakoś po godzi-, tak po godzinach. Niech sobie robi po godzinach, no.
Eee, no, a ten tutaj, no dobra, no ja wezmę się jutro. Tutaj Sina mi pomoże i te dwie pierwsze doniczki. On mówi też, że się będzie wyprowadzał za miesiąc. No to tylko tyle. Ja nie wiem, jak to zrobić. Czy wylać to jakimś w środku octem, czy innym chlorem. No chlor też niedobrze, jak będzie śmie- tam powiedzmy zapach, nie? Ale, a reszta niech on tam, bo on mówi, że ciężkie. A co mnie to obchodzi, że ciężkie?
Okay, I want to talk to you.
So, we clean tomorrow these two first.
Yeah.
Little bit. Maybe we put some the, the soap, you know, for the floor.
Mm.
So smell better. No.
I want to talk something. Before I go Takhmai, you stay here, okay? Not for my song.
No były te dzwoneczki, syna.
Ah, what you feel?
I feel okay. Były te dzwoneczki, ale co? Ja zam zamknąłem tu drzwi i składałem odcinek, potem spać i już, no ale sobie grali, no dobra, no. To trzeba zrozumieć. Nie kręć tą kamerę. Ja wiem, ale ja muszę chodzić, jak rozmawiam. <laughs> Ja muszę chodzić, jak rozmawiam. No dobra, to się dodzwoniliśmy do żony. Do żony inżyniera. No był w porządku, podobał mi się. Może faktycznie go przytrzymali gdzieś na robocie, może faktycznie gdzieś pada i, i czeka, żeby, bo, bo jak widzicie, to jest w stronę centrum. To tam już pada, idzie właśnie stamtąd. Czyli dobra, śmigam, bo my mamy do sklepu.
We go buy something,
Yeah, we go to the, to the Lucky.
and we go buy the food for the cat too. We don't have.
O, jeszcze, jeszcze musimy, jeszcze, jeszcze jedzenie dla kotów. Yy, to, jak te ziarenka do, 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 to wiecie do czego, do kuwety. To mnie najbardziej boli. <laughs> Eee, śmieci nie zabrane dwa dni, mam nadzieję, że dzisiaj zabiorą. Dobra, nie przeciągam. Jedziemy.
I coming.
O, Sina mówi, że, że ten szef, inżynier już jest gdzieś na osiedlu. Także będzie. No dobra, to jak przyjedzie, ja go po prostu tu zostawiam, my lecimy, bo zaraz deszcz, zobaczcie. Mam, nie wiem, z dziesięć minut może. I so what we need to buy? Food for the cats? The poopy poopy? And what? A i, i dla Sidy jeszcze. Nie ma tam, pyry i ryż.
I hungry.
Pyry i ryż i koniec. Polane. Niczym nie polane. <laughs> Solą i pieprzem. W sumie, w sumie może by jej przeszły te żyganka i tak dalej. Jakby. But maybe you don't buy, you buy something in the shop and you make it. No widzicie, ja powiedziałem, że może kupi produkty i sama zrobi, to już to już nie. Because later you're gonna be Eh?
I think not finish. I three months already.
Syna, okay. This... Why, why you don't finish cleaning the...
Dobra?
Why, why is like this? No dobra, put in the plastic and...
Why, why like
No jak zostanie w tym... The wind is coming, the rain is coming, this is gonna be everywhere soon. Dobra. No, do worka trzeba, nie tak. Tak, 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 tak.
Oh, coming now.
Jest inżynier, dobra, zostawiamy.
Ah.
Ale mi jakaś mucha znowu. Dobra, jest inżynier. Muszę mu pokazać, że na zegarku, że tu. No problem. No problem. Dobra, to my jedziemy, pana zostawiamy, wrócimy, to będę kręcił, bo zaraz deszcz. No. I nie lepiej tak od razu do woreczka położyć. Śmieciarze przyjadą. <laughs> Się denerwuję. No ale nie lepiej, połóż tam w tym worku.
About too much.
Połóż w tym worku tam, bo jak znam życie, to jak tylko wyjadę, to przyjadą śmieciarze. I tego już by nie zabrali, nie?
Dobra, go, let's go.
Do, dobra, dobra, dobra.
<laughs>
No dobrze, my już w sklepie. What do you need to buy? Dobra, ja.
Hmm?
What do you need to buy?
I don't know.
What do you mean you don't know? You wanna go to shop.
I want to go shop food cart.
Ojej, dobra. No dobra, jak już jesteśmy w takim razie, to ja sprawdzę swoją ulubioną półkę z przecenami. No tutaj no. Ale nie ma nic. Nic nie ma. No dobrze, dobra, to idziemy coś tam kupić. You have one. Czasami tu coś można wyrwać, jakieś piwko jest, widzę, ale to tam nie.
Okay.
To
No have this.
sobie patrzę, patrzę. A tu jakieś suki. Za złotówkę, znaczy za sześć złotych. To jest, ja to raczej nie lubię takich z sezamem w środku widzę. Nie. Nazwa tylko jakaś taka. A no właśnie, wcześniej mówiłem, że kola osiem dziewięćdziesiąt, nie, poczekajcie, dobrze mówię? osiem dziewięćdziesiąt tysięcy rieli, niemożliwe. To jest w dolarach, tylko się pomylili. Co? A nie, możliwe, przepraszam, przepraszam. Za sześć, czyli Czyli e, razy cztery to będzie... A, no jest, no tutaj jest. osiem osiemdziesiąt dziewięć. No to dobra cena, bo tak to około dychy kosztuje. Znaczy dobra, no, no to dobra, zawsze tam dolarek. Dobra, jedziemy, ale zobaczcie, jak się ciemno zrobiło. <laughs> Okay, Sina, we go for this cat thing and bye bye.
Bye bye.
Poczekajcie. How much the macalo?
This this
Six kilo, this?
Six kilo.
six kilo, sixty dollar.
Yeah, sixty. This one.
Six zero?
Yeah. This one set thirty-five.
How many kilo?
This one um. This one uh six point eight K kilo.
Okay, wygrało. thirty-five?
Yeah.
Okay.
Yeah, no.
Yeah, they like, they like chicken very much.
Okay.
Mm.
Take take this one.
Yeah.
Okay. No, no.
And for the puppy puppy, right?
Yeah.
Jezu, sześć dych. No tam to nawet ładniejsze opakowanie było. Same, same, right?
Yeah.
How much is it now?
Twenty twenty-two.
Ten most. Pamiętacie, to jest nic śmiesznego.
You need something more?
Nie, ja nic nie potrzebuję.
Yeah?
Nie. Nie, nic nie potrzebuję.
Where long?
<laughs> Muszę przyznać, że, że to jest też dobry biznes. <laughs> Znaczy ja nie wiem, jaką mają marżę, ale podejrzewam, że mają. No ale co, nie psuje się, leży. Kli- klient nie awanturujący się. No. A to co to jest? Jakieś pampersy czy co? No tak, jakieś takie, ja pierdykam. Jestem do tyłu sto lat za... Już nie można mówić za kim. No dobra. See now you pay? A.
Bong mấy mà
Jeszcze trzeba to dygnąć samemu. Które jest... Aha. No dobrze. O, jakiś... To jest dla kotów czy dla ptaków? Się nie znam. Nie, dla kotów. To taki domek wystrugać i kosztuje prawie tyle samo, co ten, co ten piasek do grzebania. Aż dziwne, nie? No ale dobra. Dobra. Pozdrawiam. You pay already?
Yeah.
Okay. No i co, i właśnie. Ja taka, taki, nieogo, taki nieogolony jestem.
Oh. <laughs> What time you finish style you? <laughs> Uh, okay.
A, jutro się ogolę. Dobra, nie fi-, nie fi-.
Dobra. How much you pay?
I don't know, this thirty-five?
Yeah.
And this how much?
Twenty-two point ninety-five.
Okay, so thirty-five, fifty-seven something. O.
Fifty-seven nine uh nine five.
Dobra, jedziemy.
Twenty-five. Dobra.
No i właśnie wjechaliśmy i co? I już leje. Zapalę światło, bo już mam. Proszę bardzo. Dobra, muszę pownosić jakoś to wszystko. Ale dobra, to Sina poleciała dokupić i już ją zmoczy. No dobrze, że warzywniak mamy tutaj. Także za bardzo jej nie zmoczy. Ale nie ma inżyniera. No gdzie on pojechał? Po te te. Do Przemyśla? Do te, po te, te, te. On tam miał cement jakiś jeszcze dokupić. Ale chyba już tego nie będziemy dzisiaj... Ja nie wiem, zresztą się nie znam. Jak będzie lało, to nie ma sensu te dziury kopać. No dobra, to niech podokańcza tam, tam jest parę pierdół podokańczyć. Znowu na jutro trzeba się umówić. No kurka wodna, to wszystko tak się jakoś... Ale to ani nie z jego winy, ani nie z mojej... No w stolicy jest trochę tak, że właśnie popołudniami zaczyna padać. No już teraz jest późne popołudnie, około osiemnastej. Ale tak to trochę jest. Hmm. No dobra, muszę poczekać na niego i niech on widny zmoknie jeszcze. Niech mi powie, bo może kupię jakąś taką zaprawę, że może... Ja nie wiem zresztą. Po to mam właśnie pana inżyniera, żeby to on wiedział. Dobra, chyba zaraz mnie nie będzie słychać, bo... O, jest właśnie pan inżynier. Jezu, ile tego kupił. No ale dobra, niech kupuje ile trzeba. Dobra. Okej, Rain. Dobra, gościu w porządku, no. Gościu w porządku. Widocznie miał tam więcej. Dobra, dam znać, jak się dowiem. Pozdrawiam. Tutaj mam światła w środku, ale e, jakby nie wiem, za mało prądu było, bo ja wiem, że te są gabarytowo większe, bo są z wyglądu większe. Te są mniejsze, ale ma, świeciły lepiej. A teraz nie, nie wiem, czy to widać na filmie, czy nie. One tak przygasają mi się ten, jakby nie wiem, jakiejś fazy czy czegoś brakowało. Czy jak. Nie chcę zapalać innego światła, bo nie będzie w ogóle widać tego. No dobrze, także jak powiedziałem, to pan zmieni. Tu. Żeby mi sąsiedzi nie podglądali. Nie, tam to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby tam się nie ten nie wycierał ktoś, jak wyjdzie z ubikacji. <laughs> <laughs> Moją firanę. Tam widzicie, mamy przeniesionego... Yy... O, w ogóle właśnie tego zapomniałem pokazać. No dzisiaj był taki, jakby to powiedzieć, poświęcić dom ktoś. Widzicie, teraz tam będzie szef Budda miał banany, które ja będę jadał. Tu jest coś, co... No nie wiem co, ale że, że ma przynieść, odstraszyć złe moce, czy tam... W ogóle nie wiem, ale że dobrze ma być z tym. Tyle wiem. No i co? No i tyle na razie. Aha, to ma być przeniesione to. No i starałem się dowiedzieć, czy deszcz nie przeszkadza, bo że widzicie, już leje. Z tym, tym, a chyba, chyba to jest taka zaprawa zwykła. To też jakoś po czymś napisane. Ja mu tłumaczyłem, może byś kupił taką szybką jakąś. W ogóle jak on kupił? Pół worka? Może na wagę jakoś wziął? No ja... No nie wiem, no. <laughs> Nie wiem, ja jestem... Jak już mówiłem wcześniej, jak mam śrubkę wkręcić, to pół godziny chodzę w koło. E, a, teraz pan robi tu, bo zrobił wczoraj, ale tak szybko, szybko, ja wam mówiłem, on się spieszył, że nie mogłem zgasić tego, a teraz zrobi tak, że będę mógł. No, telewizor chodzi, internet chodzi. Dzisiaj byli u mnie ludzie, już nawet nie pamiętam, czy, bo dzisiaj chaos, codziennie jest chaos, ja może tego na filmach nie widać, ale tyle rzeczy się dzieje. O, zrobię. Że się w głowie nie mieści, wolną kamerą, Krzysztofie. I dzisiaj mi dali ulotkę, nowi ludzie. Gdzie jest ta ulotka? Już Sina. Już Sina gdzieś to położyła. Wreszcie udało mi się Sinę przekonać, żeby... It's not better make it home better.
No, mate.
No ja wiem, że make, no ale musiałem dziesięć minut przekonywać, że lepiej zrobić w domu. A i tak sobie kupię jakieś takie... Sina, too much water here. I don't... Wiecie co, ja już mam tych przeprowadzek, tych remontów, tego wszystkiego. Daj mi to. Jeszcze oczywiście zostały takie, mieliśmy, jakby to powiedzieć, dywaniki. Dywaniki. No na podłogę, żeby położyć właśnie przy zmywaku, czy przy czymś, żeby sobie... No oczywiście zostały Siem Reap, nie? O, tylko że kupiła takie coś. No to oczywiście ja tam się nie doczytam, bo to normalnie, specjalnie napisane tak, żeby się nie doczytać. No dobra, ale resztę zrobi sama, czyli dokupiła sobie wieprzowinę z kością taką na zupkę. Tylko mówię, wygotuj to. Wygotuj to dłużej niż trzy i pół minuty. Tu ma tofu. That's tofu? No.
No, chill.
A, krew już. No. Grzyby jakieś.
No dobra, no. Zawsze lepiej zrobić samemu niż... O, i to z mojego pola teraz będzie jedzone też. This is from me, eh? From...
No.
<laughs> Musiałem coś. No, także mamy tutaj teraz pana szefa, który się będzie opiekował. Żeby się tylko nie wkurzył, jak ten piec będzie tutaj faktycznie, żeby mu tam... Nie, tu jest okno od razu. Można okna, okno otwierać i to jest też, co powiedziałem. Czyli no, window open, window open. Od razu jest rzeźko, dlatego jest tylko jeden wiatrak tutaj. Jest tylko jeden wiatraczek, bo tu też się otwiera. Powinno być ok. No jak nie, to zawsze wiatraki można po, po przykręcać. No. To... No i jutro od samego rana zaczynam. Zaczynam. Jeszcze raz przemywam to i tak dalej. I zaczynam ustawiać rzeczy. Zaczynam robić produkcję. Aha, no i zaczynam sprzątać te... Yy... Bon! For you! No, jutro zaczynam produkcję, także poczekam jeszcze chwilkę, bo już jest naprawdę późno, powinienem składać odcinek, ale chciałem jeszcze jakiś efekt zobaczyć, ale nie wiem. Efekty już są duże i spore. Wszystko nabiera kształtu. Mówię, jak zakończę tutaj już na zewnątrz, układam stoły, czyszczę je tym lakierem, bo jeszcze tego nie zrobiłem, bo wiedziałem, że to i na stół wejdzie i coś. No nie wiedziałem tylko y, o tych namiotach. No ale jak widzicie, dzisiaj szybciutko bach, bach i nie ma. Ja wchodzę do publikacji. Siebie nie będę pokazywał, bo nieogolony w sumie. <laughs> No tu takie te... Patrzę, no ładnie, obrazek to już widziałem. A potem patrzę. Co to za ameba jakaś? Syna już nakupowała. O! I drugą jeszcze jakąś. Jezu. Proszę się nie denerwować, kibelek jeszcze nie jest na sto procent. No wiadomo, każdy korzysta, czy pan inżynier, jakaś woda tu stoi. Jezu, gdzie się nie odkręcę, to coś, to jakieś problemy. Czekajcie, to to muszę wziąć do kibelka w takim razie. No. Także patrzę, a tu ząg. Dobrze, ja, ja dałem tutaj szefowi, mistrzowi. No bo wiesz, wiecie, leje jak z sebra, bym powiedział. Mówi, że nie ma problemu, no. Nawet, you sure no problem? Jeszcze z prądem jakiś chce tam iść.
Nie, no nie wiem, no. Dobra, w każdym razie zadałem mu ten szlafroczek, czy jak to się nazywa, żeby za bardzo nie przemógł mi tutaj. No, to musi kawałek wyciąć tego lastriko, czy tam co to jest. No dobra, no jak już tak się uparł, żeby mi tego się rano nie obudził, żeby to się nie przewróciło. Ale dobrze, chciałem się pożegnać, składam odcinek, bo to może potrwać. Jak znam życie, to będzie trwało. Sprawdzę tylko, czy mogę wyłączyć banery. E, no elegancja. O, ciach, jest. Światło. No dobrze, jutro wkładamy do lodówek. To trzeba powymieniać, powyjmować. Także widzicie, że mam wesoło. Nawet jeśli tego nie widzicie, to wierzcie mi na słowo, że, że nie ma, nie ma dwudziestu minut, czy pół godziny na pewno, <laughs> żeby czegoś tu nie było. Dobra, idę. Żeby czegoś tu wesołego się nie stało. No tu jeszcze trzeba dokupić wszystko. Mm, no dobra, Sina gotuje, tamten hałasuje, a ja rymuję. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że się e, utwory podobały. Dajcie znać, jeśli tak. Syna, do widzenia.
No.
O, nowe pazury.
Do widzenia.
E?
A?
E?
A? Co?
Jezu.
Jezu.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.